Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciej Młynek, to jest okrążenie na torze Yas Marina. Tak więc okrążenie zaczynamy hamowaniem za setnym metrem, zbijamy do czwartego biegu, dotykamy wewnętrznej i zewnętrznej tarki, uważam, żeby nie wypaść z toru. Drugi zakręt na szóstym biegu bez odjęcia, trzeci zakręt również na szóstym biegu bez odjęcia, można wbić siódemkę na wyjściu. Kolejne hamowanie za setnym metrem, zbijamy z siódmego biegu do trzeciego w lewym zakręcie, później do drugiego w prawym zakręcie. Nawrót pokonujemy na pierwszym biegu i wbijamy wyższe biegi przed wyjściem, żeby ograniczyć szansę na wheelspina. Wyjeżdżam na pierwszą z dwóch prostych z D R S-em, odpalamy D R S i będziemy za chwilę hamowali do szykany między obydwoma prostymi. To hamowanie odbędzie się między sto pięćdziesiątym a setnym metrem. Zbijamy z ósmego biegu do pierwszego w lewym zakręcie. E, wbijamy szybciej dwójkę na wyjściu, trójkę do prawego zakrętu, można mocno ściąć wewnętrzną tarkę, uważam na wyjście, żeby nie wypaść z toru. Odpalamy po raz drugi D R S, trzymamy się lewej strony i przed hamowaniem do kolejnego zakrętu dojeżdżamy do prawej strony na setnym metrze, hamujemy, zbijamy z siódmego biegu do drugiego w lewym zakręcie, wbijamy trójkę w prawym zakręcie, czwórkę w lewym zakręcie, krótka, prosta hamowanie, zbijamy do trzeciego biegu w lewym zakręcie, uważam na wyjście, żeby nie wypaść z toru. Kolejne, e, dwa prawe łuki bez odjęcia na szóstym biegu i będąc przy drugim wierzchołku hamujemy, zbijamy do drugiego biegu, e, w prawym zakręcie, wbijamy trójkę w lewym zakręcie. Pod hotelem można zostać na trzecim biegu, e, ponieważ na nim przejeżdżamy następny lewy zakręt i przedostatni zakręt na pięćdziesiątym metrze zbijamy z szóstego biegu do czwartego i ostatni zakręt, gdy zaczyna się wjazd na alei serwisowej, zbijamy do trzeciego biegu. Uważamy na wyjście, żeby nie wypaść z toru i to było okrążenie na torze Yas Marina.